Wygrali trzy kolejne mecze, teraz jednak nastąpi dla Śląska prawdziwy test. Ma być nim konfrontacja z drużyną Andrzeja Urlepa.
Nic nam nie jest dane, że wygraliśmy trzy spotkania, to rzeczywiście o niczym nie świadczy. Drużyna Czarnych przegrała ostatnie dwa spotkania i to tak różnie to wyglądała ta gra. Niemniej jednak jestem przekonany, że drużyna Czarnych będzie się chciała odbić, na pewno w meczu u siebie przed własną publicznością.
W hali Gryfia gra się bardzo trudno. Goście wygrywają tam niezwykle rzadko. Atmosferę spotkań z tego obiektu dobrze pamięta były koszykarz Czarnych Paweł Kikowski.
Prawda jest taka, że kibice tam robią, jak to sami mówią, piekło, ubierają się w czerwone koszulki i praktycznie wszyscy kibicują. Także no na pewno jest to jeden z trudniejszych terenów, żeby zdobyć tam zwycięstwo, jednak trzeba pojechać tam i walczyć na całego.
Szkoleniowiec Śląska jest optymistą.
Ja przewiduję, że to będzie oczywiście bardzo emocjonujące i zacięte spotkanie, natomiast oczywiście wierzę w nasze powodzenie, w nasz sukces.
Cel jest tylko jeden, dodaje Kikowski.
My jesteśmy na zwycięskiej ścieżce i <laughs> nie chcemy z niej schodzić, także jedziemy tam po zwycięstwo i tyle.
Początek meczu Energi Czarnych ze Śląskiem Wrocław w niedzielę 26 stycznia o 20.